Dobra, słuchajcie, roztwieramy następną paczkę. Szukamy od klimatyzatorów tego płynu. Co tu jest? Jest, zobaczcie, brawo. Mamy to. Słuchajcie, jakieś gąbeczki. Magiczne gąbeczki, które tam te plamy dostajemy gratis. Tak miało być i zapomniałem, że to ma być w sprayu. Mamy takie środki. Jest rachunek. Tu macie sto dwadzieścia, sto trzynaście złotych. Dobra, dwie sztuki na cztery nam starczy. To jest akurat do, do samochodu, ale tym możemy też i w domu zastosować, bo to ma wszystkie atesty, zobaczcie. Czyli no, idziemy na górę i pryskamy. Jest taki wężyk, zobaczcie, jest końcówka zwykła. Jest taki wężyk fajny, spieniujący. Tutaj to bardziej do samochodu, gdzieś, gdzie tam wnętrza. Ponieważ ja klimatyzację w samochodzie, serwis mi to robi, więc bo sprawdzamy w tym roku w aucie, bo mi się wydaje, że o nie Boże, bo mi się wydaje, że trochę klimatyzacja już nam zaczęła szwankować, w sensie, że gaz gdzieś tam od nowości nie był sprawdzany, nabijany. Pierwszy raz odgrzybiam to, ale poczytałem trochę takimi jeszcze raz środkami. Yy, można je do samochodu, jak i również do klimatyzatorów. Wszystkie atesty ma i tak dalej, zabija wszystkie wirusy. Zobaczcie, nawet kowida. No, wszystko te środki, co były ze znaczkiem kowida, szły bardzo dobrze. Włączamy muzyczkę, stawiam to na statywie, zobaczymy, jak no to nam to pójdzie. Yy, jednostka wewnętrzna Mitsubishi, modelu nawet nie znam. Później zrobię pod spodem. Cztery sztuki takie mam. Tutaj zapachu nie ma, ale u dziewczyn tam, gdzie tutaj bardzo rzadko jest włączany, jest tylko włączany, kiedy po prostu tutaj siedzimy na komputerze. Dobra, stawiam i zaczynamy. Nigdy tego nie robiłem, ale podejrzewam, że nic skomplikowanego nie jest. O kurczę, tutaj palec, widzicie? Ledwo paluszek wchodzi. Nie chcę tych ścian. O, i tutaj zobaczcie, kurczę, no no właśnie. Czy to się ściąga? Dobra, nie, no zobaczcie, taka... Kurczę, tak, dobra, przede wszystkim te filtry trzeba. Zobaczcie. Powyciągać. Kurczak noweczki. Dobra. Te filtry.
Te filtry trzeba poprzepukiwać, ale nie ma śladu w ogóle, zero. No ale cóż, być może, że to się ściąga. Zaraz zobaczymy. No kurczę, czyli to słabo taki dostęp mamy do tego. Zobaczcie, tutaj nam to przeszkadza, a nie chcę tego złamać, bo być może, że słuchajcie, to się wyciąga, ale potestujemy na tym na dole. I tutaj mamy, czyli ten radiator po prostu spryskamy tym, tym środkiem. Później postaramy się tu to, to wydmuchać. Użyjemy takiej końcówki bez tego wężyka, bo to jest do klimatyzacji samochodowej i zobaczymy. A tutaj, tutaj zrobiłem długopis i postaramy się tutaj to równo zalać. Zobaczymy. O, idzie taka piana. Trochę pochlapałem, ale zaraz tam wytrzemy. Bo musi to być na równo, słuchajcie. Tak dobrze na grubo ma być. Podobno jedną butelkę się zużywa. A, już jest jej mało. Dobra. I tutaj, o. Kurczę. Troszkę idzie jej. A teraz matko powycieramy, żeby to mi nic się nie, nie działo tutaj. I sufit troszkę popryskałem. Ajajajaj. Mam nadzieję, że plamy nie będzie. Dobra, słuchajcie, to ma tak tutaj piętnaście dwadzieścia minut. piętnaście dwadzieścia minut ma tutaj to poleżeć. Się zastanawiam, kurczę, miałem pół butelki tego środka yy, na jeden klimatyzator, czyli jedna butelka na, na dwa klimatyzatory, a tutaj już jest tego płynu mało. Ale może mi się tylko tak zdaje. Idziemy przepłukać te, te, te siatki. Moim zdaniem są czyściutkie, bardzo mega czyściutkie, ale przepłuczemy je. No słuchajcie, to jeszcze tutaj dziesięć minut. Zobaczcie, niech podziała. Niech pozabija tutaj. Tutaj żadnego zapachu nie było, ale chcę robić. Dom tutaj już mamy z półtora roku i myślę, że staty właściciel też o to dbał. No i zeszło. I teraz dmuchniemy. Nic tam ta piana już zeszła, bo słyszę. Więc zaraz jeszcze dmuchniemy taką maszyną. Na wszelki wypadek jakieś tam pozostałości, może coś tam wypadnie.
No i pohałasowałem. No i dobra, i słuchajcie, zamykamy, przeczyścimy, filtry te zakładamy. Słuchajcie, nie były brudne, ale jak prysznicem yy, rzuciłem, to takie troszkę widać było brudną wodę. Dobra, czyli tam to zakładamy, tak? I tu wciskamy. Jest mokry, ale to zaraz wydmucha. I włączamy na dziesięć minut, niech pochodzi. Niech odparuje to, to te pozostałości tego płynu. Na dole wam pokażę. Yy, po prostu tam jest lepszy do, dostęp u dziewczyn. Dobra, zamykamy. Mam nadzieję, że za żadnej mi się tutaj awarii awaria nie włączy. No i startujemy. Czyli tak, tym. I niech on tu jest ustawiony na dwadzieścia trzy stopnie. Co tu jeszcze możemy ustawić? Góra, dół. No się zaraz tutaj chwilkę nabije. I to włączymy. Czyli żeby dmuchał nam góra, dół. I niech przedmucha, niech, wy, niech wydmucha to chemię. O, czuć jest, kurczę, ale <laughs> nie świeżość, tylko to chemią. Miły zapach taki cytrynowy. Myślałem, że bardziej jakimś tam chlorem będzie, że tak powiem, dawać, ale jest ok. No i dobra, i niech to się tutaj nam, że tak powiem, chodzi. Jeszcze włączymy tutaj te klapy. O, momencik, co tu się nam tutaj dzieje? Aha, czyli nawet nie wiedziałem, że jest taka regulacja. O, jest teraz full. Czyli ta płytka będzie nam chodzić lewa, prawa, lewa, prawa. Widzicie? I to wszystko fajnie tak wydmuchane. Dobra, idziemy na dół teraz. Biorę sobie zabawki i brudny ręcznik. Nie wiem, gdzie mam kosz, taki muszę koszyk kupić. Taki, że tak powiem, techniczny, taki z marketu na przykład, jak ma na zakupy. I wtedy można te zabawki porzucać i nie nosić to w rękach, tylko w taki koszyk, bo tutaj mamy trzy pięterka. Strych, sypialnia, salon i garaż. I czasami latam góra, dół, góra, dół. Ręcznik praktycznie nie był, słuchajcie, potrzebny nam. Ale i tak był do prania, więc... Zobaczcie, jak tu łatwo teraz to schodzi. Jeden.
Kurczę, muszę sobie, słuchajcie, te szelki kupić, bo to za każdym razem mi się kłania. Oczywiście szelki do, do kamery, dobra, padło, nic się nie stało, słuchajcie, nawet tak uderzyło. Dobra, te też tutaj spryskamy. O, kilka tutaj z takich szczegółów. Normalnie taka mała uwaga, że jeden taki pojemnik, chcąc dobrze to spryskać, słuchajcie, starcza na jeden klimatyzator, więc nie było tak, jak podaje producent, że połowę butelki praktycznie jest na jeden klimatyzator. Ewentualnie ja za dobrze to zrobiłem, bo, bo pokryłem te radiatory yy, po całości pianą. Tak jak widzicie, już teraz ta piana schodzi do skraplacza, ale nie, nie żałujcie naprawdę, żeby nie było tutaj takich elementów wolnych, wolnych po prostu przestrzeni, gdzie ten środek nie dochodzi, czyli nie odgrzybia, czyli nie, nie zabija patogeny i różnego rodzaju grzyby, wirusy i tak dalej. Tutaj jest problem, że jak prysk, pryska się z tej strony, z tej strony to pod sufit idzie i to wszystko na suficie jest, więc yy, zabezpieczcie to z drugiej strony, można było jakoś płytko, ewentualnie jak, jakimś czymś kawałkiem jakiegoś, przykładowo płyty. Jak nie chcecie mieć tutaj sufitu, no ja popryskałem, zobaczcie. Mam nadzieję, że plamy nie będzie.